Z tej strony Pleery. Dzisiaj będziemy oglądali mój nowy film, no tak, nowy, na kanale. Zaraz wam powiem, czemu to mam na głowie, co tu się stało, że tu jest taka Hiroshima, że tutaj bomba atomowa mi spadła. Tak, była burza. Dlatego tu jesteśmy. Spotkaliśmy się tu z jednego powodu. Eee, no po prostu była burza. Chcę się pochwalić wam, co się działo, bo było mocno. No, w Gliwicach, w Gliwicach było mocno, przynajmniej na radarze tak pokazywało. Więc tak, może najpierw zacznijmy od tego, że jakby teraz mogę wam, teraz jakby wstawię wam w montażu zdjęcie tego takiego, tam było jakby taki me, choćby coś jak, jak mezocyklon, nie taki, nie że to, nie że to był mezocyklon, bo to oczywiście nie był, bo no umówmy się, wpiszcie sobie mezocyklon, to ja wam zresztą też pokażę, jak to wygląda. Więc jak widzieliście sami, no to nie był raczej mezocyklon, bo to była jakby górna podstawa od tornada, taka ta no, od chmur, nie, więc to... Ale powiem wam, że jestem zadowolony. <laughs> Jestem zadowolony po prostu, no. Fajne, fajne nagrania mi się jednak koniec końców udało zrobić. Ciekawe. Tak.
Tak.
No i przy, no oczywiście nie odbyłoby się przy, przy pomocy jednej, jednej rzeczy, mianowicie tego kijka. Nazwijcie go jakoś w komentarzu. Ciekawej. Ciekawe. To są trytytki. Po śląsku, po śląsku sztrapsy. To się, to, tym się tak łatwo, tego się tak łatwo już nie da przewrócić, nie? No dawaj. Ale więc tak, y, ogólnie nagrałem bardzo, faj, bardzo fajne ujęcia. Też jeden timelapse, y, cały dziesięć sekund, teraz wam puszczę. Potem też puszczę wam raczej po kolei, nawet teraz mogę wam puścić te takie ciekawe błyskawice. Się zlękłem, ale potem już miałem takie, no dobra, fajnie, przynajmniej nie będę uciekał od tego, nie? No bo to jakoś tak, kurde, po prostu jara mnie, jarają mnie burze, co ci, co, co mam powiedzieć, nie? Więc tak. Z czasem też było, naprawdę nie wiem, jak to się stało, czy to był efekt z zachodu słońca, czy efekt jakiegoś, nie wiem, czegokolwiek, ale powstała w ogóle pod, podwójna ta, podwójna tęcza.
I dodatkowo jeszcze przyszedł taki, jaka, jakby taka ściana. Tylko że to były dwie te ściany. Jedna ta ściana taka z chmur po prostu, która jakby nie robiła nikomu krzywdy. Nie robiła... Po prostu była taka bezpieczna dość. I z czasem przyszła taka druga, bardzo, bardzo, bardzo czerwona. I była też taka... To, tego już niestety nie nagrałem, bo była za daleko ta ściana i po prostu było też deszcz, więc było <clears throat> tak jakby... Nie wiem, jak to nazwać. No była no po prostu wizja tego tak bardziej yy, zmroczona, czy coś takiego. No nie było po prostu widać, mgła była, tak? Umówmy się. I po prostu był jakby... Była tak jakby taka ściana z burzy. Po prostu ściana burzy. Na dosłownie ściana burzy na radarze mam. Teraz mogę wam pokazać tutaj. No. I dodatkowo dlatego były takie burze, bo jakby ta ściana, ona jakby nie do końca się poruszała aż tak, aż tak. Tylko ona bardziej się rozszerzała przez cały czas i stała w tym samym miejscu. Czasem wysuwając swoją położeniem nawet o kilometr do przodu albo do tyłu, to jest bardzo, bardzo dziwne, bardzo. I burze te były takie, ta burza była jakby taka nienaturalna jakby na, na województwo opolskie. Jakby ja wiem, że w Zimnej Wódce w dwa tysiące ósmym było tornado E F chyba cztery, trzy, F cztery, F cztery. Ale to jest niepodobne po prostu do województwa opolskiego, jakby to jakoś nie ma zbytnio tej mocy, chociaż może to jest tylko moje odczucie, nie? Ale no nie wiem, więc yy, ogólnie popuszczam wam takie filmy teraz, jak takie, no popuszczam wam to, co tam mi się opłaca i puszczam wam takie filmy teraz, jak takie, no popuszczam wam, co tam mi się opłaca i już się z wami pożegnam, bo to teraz muszę zmontować, już nie chcę przedłużać tego czasu sztucznie, więc powiem tak, do zobaczenia, cześć, widzimy się w następnym.